Chyba się nagrywa. Witam widzowie w kolejnym filmie po dwóch miesiącach. Tam jest Jędruś, influencer. Jedziemy aktualnie na skatepark Piaseczno. I co? Widzimy się na skateparku. Czekaj film.
Czemu tak przerywa?
No bo kurwa telefon masz daleko.
To połóż go tam.
A... Dobra, ogólnie widzowie, jesteśmy na skatepark Piaseczno już. No, spotkaliśmy się jeszcze z dwoma innymi ziomkami, Macha... i Machajem. I co? I miał... Ostatnio robiłem barspina i kostkę skręciłem. I teraz mnie boli. Tutaj widzę jiby jakieś. Jibber. A ja zrobię...
To patrz, mowka w locie.
No kurwa!
Dawaj!
Dobra, teraz ja.
Eee! Za mało jeszcze drugie pół.
To było zrobione.
Joko, bo ja zawracam!
Dobra, ee... No to ogólnie tak. Spróbujemy jakiś trik fajny. Spróbujemy one foocika. Może one foocik teraz? Ja chyba one foocik teraz.
O, bucika nie umiem.
Ale też ja dawno nie robiłem one foota. Nie. Nie wiem. Dobra, ee, jak nie one foot, to tire tap. Taki ładny. Czemu by nie? No i to mamy sponsora kanału, czyli Velogrip Official. Dwa. No, podajcie tam do niego na Instagrama i czekajcie na to, aż wypuści pierwsze przedmioty do kupna. A ja wam dam link w opisie. Się do tego link macie w opisie. Tego, niedługo też zobaczcie u mnie na treku jakieś z ich itemów. O kurwa! O! Oła! A! Takie, takie... Taki stis, taki stis. No dawaj machaj. No to dawaj, dawaj, dawaj. I chuj. Dobra, a ja se spróbuję. Dobra, se spróbujemy. Nic nie spróbujemy. Nic nie spróbujemy. A co teraz spróbuję? Spróbuję... O, zaczekaj, machaj, jadę.
Olta spróbujemy. Da się mocniej puścić ręce. Da się mocniej. To wie. Jesteśmy znowu na skateparku Piaseczno. Chcieliśmy po jedzeniu. No i co? Będziemy lecieć bowla. Co? Może rozgrzewkę. Po jedzeniu jakiś tire tapik. Szybki. O. Jakiś ziomek na hulajnodze. A ja teraz... Jakiegoś to bo chuja by się przydało zrobić. O chuj! Nie, to bo chuj. I, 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 i. To bo chuj zrobiony. Eee, no to co? Tyle.
Chodź, idziemy, będzie nas nagrywał.
Bóg, honor, jebać enduro.
Chodź, idziemy.
<laughs> Będę was nagrywał.
Nie, jak to chodź, idziemy.
Ej, to jest ten kapsel, Bóg, honor, jebać enduro?
Tak.
Tak?
My nie lubimy enduro.
Jebać enduro, pamiętajmy. Jebać enduro. Ej, to jest single speed?
Tak.
Ja pierdolę.
Tak. To jest taki tak.
On ma takie zajebiste przewrótki, że się nie zmieniają, dlatego single.
Patrz, taki niski wejść normalnie może.
<laughs> Tak. No. Jedziemy, kur... Jedziemy na skatepark. Na skatepark. Udało? O to dobrze, miłego.
Miłego.
No i zajebiście.
Pan dał radę bez ciebie, fiucie jebany, kurwa.
<laughs>
A jakbyś kurwa nie kupił sobie Monstera, tylko by...
Jebać enduro!
A, ja, a wyobraź sobie, że stała i kurwa,
E, zmienić przerzutki!
przerzutkę za dwa tysiące.
Jedź, jedź! Jadę! Hop, o kurwa! O, opa. Ej, chłop, ej, mordo, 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 stój, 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 stój. Dzień dobry. Stary, pamiętaj, Bóg, honor, jebać enduro.
Co?
Bóg, honor, jebać enduro, zapamiętaj.
Jesteś na antenie. Co to jest za rower? Daj bajczek.
No weź wypierdolę.
Bajczek!
Chuja. Nie będę,
Pokaż, pokaż bajczek.
Bajczek!
nie będę, nie, nie
Bajczek.
No, przerzuty dwa tysiące, tyle się kończy.
będę ci kurwa twojego kanału doinwestował.
Dobra, rób bajczek, rób bajczek. Pokaż, pokaż swój. Pokaż swój bolid, zaczekaj. Bolid pokazuj. Co to jest za bolid?
Bezprzewodowa przerzutka. dwa tysiące.
Uuu, kurwa. Dawaj, dawaj.
Pedały to są stampy limitowane, bo ja je mam.
A, rozumiem, rozumiem. No, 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 dawaj, dawaj.
pięćset złotych.
pięćset?
Korby?
No korby.
No to tak... Y...
A to, a to nie są te korby bezprzewodowe? Na Bluetootha.
Nie. Tu są hamulce.
Ty, a masz, a masz terminal? Mogę zapłacić?
Możesz tu, tu kliknij, tu.
No czekaj, daj zapłacić, gdzie?
Machaj, tylko nie przeklinaj.
Tutaj? Tu?
No.
Machaj, machaj, machaj. Tylko nie przeklinaj, bo on kolejną współpracę straci.
Już.
No. <laughs>
Teraz zobacz. Y, jak się wskakuje, no nie bany hopem, tylko hopem.
No, no. No, no, no. No pokaż, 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 pokaż!
Dawaj, dawaj, już zrobię.
Yo! Zaczekaj. Wow!
Umiesz tak? No nie umiesz, no nie ma chuja, nie.
Wow! Ja pierdolę. Ale żeś zrobił, ale zrobił styl. Stylowo. Co jeszcze pokażesz?
No co, no jestem u siebie.
Co jeszcze pokażesz?
Yy, pokażę.
Pokaż, pokaż.
Patrz.
Pokaż, pokaż.
Przesuń się.
Dawaj, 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 dawaj.
Przykur ci bersko w kopy.
Yo! Dyk. Kurwa, kameraman się znalazł. Nie chce mi się aż tak. Ło!
O, sraka, bo.
Nie, no tragedia, tragedia. Cyk, cyk, cyk. I one fucik. I one fucik.
O chuj, ty.
Uuu, wow! Pokaż to, pokaż. Dawaj, dawaj. Wow! Ja pierd... Mordo, chcesz być to odcinek.
O, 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 tak, tak.
Uuu. Uuu.
No dobra.
No mógłbyś nas nie nagrywać.
Nie, nie, nie!
<laughs> Wyłącz to. Wyłącz to.
Koniec, koniec tego. Co, co, co o tym uważasz? Co o tym uważasz?
Pierdolimy mu przerzutki, chodźcie.
Dobra, dobra, dobra.
Blokujcie to.
No może chciałem właśnie, jak będzie porobić.
No kurwo! Cfelu zajebany.
Przerzutka na blusacza.
Szczypią, szczypią ci te przyrzutki do chuja?
Za dwa tysiące.
Za dwa tysiące zapomniałeś dodać.
Ty kurwiak!
Uuu.
Bolą ci te przyrzutki za dwa tysiące?
Jak mi znajdziesz tą lepszą wersję, to odblokuję, bo ja nienawidzę tej.
Ty we... Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Weź to na... Weź to, weź to, chodź. Chodź, bierzemy to na... O, hu, hu.
Dawaj.
Drop, dropujesz to.
Drop.
Drop, drop, dropping.
Dobra, jadę po tą lepszą wersję, zaraz przyjadę.
Dobra, czekam. Rok drop. X latarkę.
Ty, dziesięć hulajnóg już sprawdziłem, są w piosence same te. Te najgorsze.
Ja mam, ja mam oba. Teraz są te nowe. Takie wiesz, nie? Taką baterię wyciąganą.
Uuu.
No wiem, wiem.
One są zajebiste. I jeszcze weszły jeszcze takie nowsze.
Jebać tego cfela, endurowca jebanego.
Identyczne, tylko kierownica jest zielona.
Nie no, enduro. Pamię...
Jebać enduro, kurwa, co to jest?
Ale kurwa, to ty masz enduro, debilu.
Pojebało cię, to nie jest enduro, to jest Jiber maszyna.
A to co to kurwa jest?
To jest, jak to co?
To jest downhill, co nie?
To jest X C, nie widzisz?
No, a nie.
Zobacz.
O, jeszcze lepiej.
Zobacz.
To nie jest X C, to jest downhill.
Uuu. To jest downhill?
Nie, to jest... Yy,
Uphill to kurwa.
Uphill.
to jest yy, dirtuwa na fullu.
A to... Ale nie, ale nie ma Race Kingów, ani ikonów.
A ty masz... A, a za co on ma?
Pamiętajmy, jak rower ma ikon albo, albo Race Kingi, to jest albo dirtówka, albo jibber. To jest...
Jeszcze jakaś kurwa X R pięć bieda edition.
Kurwa. O kurwa, e, e! No chodź tu, kamerzysta.
Zapamiętaj, Sarba. O. Uuu.
Zostaw, no jesteś jebnięty?
Ty, jak działały te hamulce za dwieście złotych?
Pamiętaj, jak...
No weź no!
Jeżeli rower ma Race Kingi, to albo jest dirtem, albo jest enduro.
No dobra, dobra.
To jest taka dirtówka.
Dawaj, kręć!
Yo! Aaaa!
Teraz byłoby najlepiej, gdybym to wylądował.
Nagrane mam!
Wypierdalaj.
Haha! A, kurwa! Wypierdol tego lajma, kurwa, stąd. Słaby? To co mam zrobić? Co mam zrobić? Jebany się nauczył bara i teraz kręci cały czas bara. Jadę.
Kręć tego bara, a nie jakiś...
Pierdolę się tym barem.
No to ja po tobie.
Tis.
Nagrywasz to?
Ta.
Nagrałeś jak robiłem teraz?
Nie.
No to kurwa. Kameraman się znalazł.
Jakiegoś bangera zapodaj. Uważaj, bo to banger leci.
Stis! Aha, no dobra.
Się nagrywa teraz.
No, dawaj. No dawaj. O, to żeś kurwa pojechał. Pokaż. O!
Ty masz, masz tula do skręcenia łańcucha?
Pięknie. Widzowie. No to to już będzie ostatni kurwa jeep tego dnia.
Ty popnij mnie. Popnij mnie.
On stracił łańcuch.
Popnij mnie.
To dawaj.
Poczekaj, poczekaj.
On stracił już ost ostatnie jeepy tego dnia. I koniec odcinka.
Popnij mnie. Ty, ja jadę chyba na to, bo się nie, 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 nie wyjadę z tego bowla.
Dawaj. Dawaj.
Popnij mnie, mocno, kurwa, mocno.
No jak widzicie. A ja sobie pojadę bowla. Jakiś. I takie coś, takie. No, no to co? Siema.